Cześć, witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z projektem komunijnym, na który składają się trzy rzeczy. Jest to album, pamiątka komunijna i księga gości. I poka- pokażę Wam najpierw album. Jest on mediowany w sposób inspirowany pracami Doroty Kotowicz. Jeżeli znacie jej pracę, to, to będziecie widzieć podobieństwo. I tak, mediowany dlatego, że lubię mediować, bardzo mi się to podoba. I co do warunku, jak ma wyglądać ten album, były tylko dwa kryteria, że ma pomieścić dwadzieścia zdjęć i ma być biały. Bazę do albumu kupiłam w czternaście Craft Bar, tak samo tą tekturkę i bazę do pamiątki, to za chwilę Wam pokażę. I tak, na okładce mamy taką maskę przyciśniętą, znaczy przyciśniętą pastę strukturalną. Dodatkowo posypałam tą maskę pudrem do embossingu <clears throat> i podgrzałam. Przy podgrzewaniu yy, zaczęła ta maska, zaczęła ta pasta strukturalna trochę puchnąć i powstały takie bąbelki. Ogólnie efekt mi się bardzo spodobał, więc yy, zostawiłam. Do tego dorzuciłam yy, kamyczków, oczywiście, bo uwielbiam je, brokatu i yy, listki, <clears throat> które mi się bardzo podobają też, także kojarzą mi się z komunijnymi projektami, chociaż niekoniecznie muszą być one akurat do komunijnych. A na grzbiecie jest taka niewielka kompozycja z, z gazy, kamyczków, brokatu i, i tych listeczków. I tak, otwieramy album. <clears throat> Na okładkowej stronie mamy kieszeń. Kieszeń jest zrobiona z, ze skrawków papierów, takich dzierganych. Każda strona jest wyembosowana y, skryptem. Ten akurat jest z nutkami, ale <clears throat> niektóre karty mają po prostu y, tekst. A na tej kieszeni mamy gazę i tekturkę. Tekturkę też y, akurat tu kupiłam w czternaście Craft Bar. I strony wyglądają tak. <clears throat> Jest tutaj gotowa mata na zdjęcia. Pod, pod matą jest kompozycja złożona z dzierganych papierków, ze złoceń. Akurat tutaj są <laughs> srebrne. Miałam srebrną Srebrne płatki. Ogólnie album miał być biały, więc srebrny mi się z białym kojarzy. Do tego koronka, listeczki i wszystko posypane brokatem. W każdej stronie jest mata. Na zdjęcie jest to całkowicie biała mata, yy, zakończona wykrojnikiem z Gemini? Gemini chyba? Tak mi się wydaje. Następna strona <clears throat> jest to flapka. Miało być dwadzieścia zdjęć, dlatego musiałam dorobić kilka flapek. A na tej flapce postanowiłam, że tutaj nie będzie miejsca na zdjęcie, tylko po prostu e, jakiś cytat, dekoracja, żeby to jakoś e, dekorowało to, co się znajduje w środku. A w środku na, e, na flapce jest tylko miejsce na zdjęcie. Nie, nie wpychałam już tutaj nic pod spód, żadnych dekoracji, bo chciałam, żeby to się jeszcze zamykało. Ta flapka jest na magnes. Jak się okazało na początku jeden magnes nie za bardzo chwyta, więc gdybym dołożyła jeszcze jakieś dekoracje po tej stronie, to raczej by się nie domykało. Na tej stronie jest delikatna tylko kompozycja, dziergane papierki, właśnie ten wykrojnik wszędzie się, chyba wszędzie się powtarza, i listki. I tutaj właśnie jest tekst wyembosowany białym pudrem. <clears throat> To tak, tutaj jest jeden magnes. Później dołożyłam następnych magnesów, żeby, żeby się zamykały na pewno. I następna strona. Jest to mata właśnie, te srebrzenia, trochę brokatu, listków, dziergane papierki, koronka, gaza. Wszystkie elementy, które uwielbiam używać. Następna strona tak wygląda. Tutaj flapka otwiera się do góry. <clears throat> I tutaj są już trzy magnesy, dlatego lepiej chwyta. Tak samo u góry. Jest tylko mata. No tutaj z delikatną dekoracją, nie za bardzo wystającą, żeby się domykało. Następna strona. To miejsce na zdjęcie. Tutaj flapka do góry. Tutaj miejsce. Tutaj miejsce.
Następna strona. Tutaj flapka na boku. <clears throat> Miejsce na zdjęcie. I tu tak samo pod to, <clears throat> pod tą gałązkę można włożyć zdjęcie. Ona nie jest właśnie doklejona. Także yy, później będzie można sobie włożyć zdjęcie i to ta gałązka będzie dekorować właśnie. Przedostatnia strona. Ten efekt srebrzeń yy, super wygląda. Następny album planuję z innymi kolorami zrobić. Mam jeszcze miedziany i złoty, <clears throat> także pewnie w, ty, w tych kolorach zrobię. I ostatnia strona to taka głęboka kieszeń yy, z różnych właśnie dzierganych papierków i maty na zdjęcia. I tutaj tekturka. Tą tekturkę już dawno gdzieś kupiłam, także, także nie wiem gdzie, ale pewnie w różnych sklepach można je znaleźć. To by był album. Teraz pamiątka w formie książki. Tutaj na brzegach przykleiłam koronkę. <clears throat> Otwieramy na wstążeczkę. I tak, to też jest mediowane. Ogólnie trzymałam się w miarę tego samego stylu, tych samych elementów, czyli gaza, maska. Akurat tutaj maski nie, nie posypywałam pudrem do embossingu, no ale kamyczki i brokat. <clears throat> A w środku mamy życzenia od rodziców i taką kompozycję. Ten embosowany papier jest z folderu Gemini. Jak znajdę linka do, do tego folderu, to Wam podrzucę w opisie, może komuś się przyda, bo bardzo ładnie wygląda. I tak to się prezentuje. Pamiątka. <clears throat> I na koniec księga gości. Księgę gości wykonałam w formie albumu takiego łączonego z tutorialu Gosi z kanału Greta Art Studio. Do tego tutorialu linka wrzucę w opisie. I tak, tutaj jest właśnie ten embosowany papier. On jest ogólnie w całości w prostokącie, ale ja wycięłam ten dekoracyjny element i przykleiłam w narożnikach księgi. Do tego tekturka I wszystkie elementy, które się powtarzają i w albumie, i w pamiątce. Na pierwszej stronie oczywiście yy, kilka słów do gości. A tutaj w każdej, yy, na każdej stronie było to łączenie takie dwucentymetrowe. No i tak mi średnio to wyglądało, dlatego dodałam element z wykrojnika ten. Trochę zasłania, troszkę tutaj jeszcze wystaje ten jakby dwucentymetrowy odcinek, ale to już nie jest tak, tak, takie, takie zwyczajne. Z tym wykrojnikiem o wiele lepiej wygląda. I księga gości miała być na dziesięć osób, mniej więcej, żeby dziesięć osób się wpisało. I tak została zrobiona. Mam nadzieję, że Wam się podobają te projekty. Dajcie znać w komentarzach oczywiście, co o tym myślicie. Ja jestem bardzo zadowolona z tego, z tego zamówienia i mam nadzieję, że się spodoba klientom. Także to byłoby na tyle dzisiaj. Do, i do zobaczenia do następnego filmu któregoś dnia. Pa!